Dziwko, robię flex z moją paną, to mój drip. Ja, dziwko, robię seks z twoją paną w Louis V. Ta dziwka chciała mieć mnie na własność, to nie kit. A u nas nie ma miejsc dla tych zakłamanych cip. Yeah. Muszę zrobić duży sos, nie dip. Ona mówi, że lubi mój drip. Ładne usta chyba Kylie Jenner lips. Szkoda, że to zwykła hoe, zwykła bitch.
Rusz głową mi nie chodzi o myślenie mi. Kiedy w łapę biorę pakę, mówię, że jest git. Ziomy piszą mi na snapie, tak się robi kwit. Jak spotykam ją na mieście, mówi, że lubi mój drip. Robię plik, płacę plik, moja szyja robi bling bling. Od małego mi wpajali jebać psy psy. Jeśli ciebie tu nie znamy, możesz wyjść ty. Jeśli coś ci nie pasuje, no to wyjdźmy. Tych, co się śmiali, teraz to stoją za mną. Nie uraczycie mój gibon, bo go zjaram z bandą. Sucz kładzie ręce na gloku, bawię się swą panną. Trzy koła robimy, 2 dni zabolało, pardon. Kiedy siądę w V8, zrobię lane switch. Chociaż czasem ciężko, staram się nie ulec presji. W twoim życiu zagram rolę tak jak Kevin Spacey. Myślałeś, że wygrałeś, lecz to my jesteśmy lepsi.
Dziwko, robię flex z moją paną, to mój drip. Ja, dziwko, robię seks z twoją paną w Louis V. Ta dziwka chciała mieć mnie na własność, to nie kit. A u nas nie ma miejsc dla tych zakłamanych cip. Yeah. Muszę zrobić duży sos, nie dip. Ona mówi, że lubi mój drip. Ładne usta chyba Kylie Jenner lips. Szkoda, że to zwykła hoe, zwykła bitch.
Pływa to ze mnie, co gadają suki. Sam liczę se pęgę, bo nie jestem głupi. Chcę świecić diamentem, bo ona to lubi. Ta dziwka jest wasted, niech szoruje buty. Bitch, chyba trochę cię poniosło. To mój drip, dla ciebie trochę za mocno. Robię kwit, żeby se odwiedzić Boston. Twoja hoe, tu schodzi low, low. Ej, przykro mi, moja suka w Louis V. Moi homies palą weed, Ganda nam gotuje beat. Ja na zębach chcę mieć grill, ona mówi jeszcze sweet. Ona chciała złapać D, wszystko co robimy lit. Ej, dziwko, wbijam chuj ci na pizdę. Oprócz ciebie pierdolę policję. Moje crew jest tu wyżej niż wyżej. Nie szanujesz nas, no to pal gwizdek.
Dziwko, robię flex z moją paną, to mój drip. Ja, dziwko, robię seks z twoją paną w Louis V. Ta dziwka chciała mieć mnie na własność, to nie kit. A u nas nie ma miejsc dla tych zakłamanych cip. Yeah. Muszę zrobić duży sos, nie dip. Ona mówi, że lubi mój drip. Ładne usta chyba Kylie Jenner lips. Szkoda, że to zwykła hoe, zwykła bitch.
Odkąd nauczyłem się przeklinać, mówiłem, że idę tam, tam, arriba. Capri Sun i fit Adidas, jestem tu sam za diva la la lila. Odkąd nauczyłem się przeklinać, mówiłem, że idę tam, tam, arriba. Capri Sun i fit Adidas, jestem tu sam za diva la la lila.
Chwalę się codziennie w domu, nikt nie chwalił mnie. Pada deszcz, przepuszczałem fałszyte przez Antares. Jebać stres, get the flex, PSG. Krok w krok, za mną zawsze pusto, tak jak MBB. Nigdy nie było, że się nie chce mi. Plac zabaw jest i to były moje zabawki. Wszędzie wokoło moi monami nie ma nas pojebany w biegu pogubiłem i
Już nie siedzę naćpany.